Mamy bardzo dobre wiadomości, wstajemy z kolan, to nie fake. Ruszyła linia autobusowa z Polski do niemieckiej fabryki klapków. W ostatnich latach nastąpił gwałtowny wzrost kontuzji jąder w sporcie kobiecym. Policja w Piasecznie zatrzymała mężczyznę, który poruszał się motorem bez kasku. A dlaczego? Bo jak widzimy, w kasku wiózł puste butelki, chyba po piwie. Po przebadaniu motocyklisty alkomatem okazało się, że ma 1 promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Najprawdopodobniej mężczyzna tym oto motorem jechał razem z tym kaskiem, z pustymi butelkami, wiadomo gdzie i po co. Szef MON-u Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że zaangażowanie Niemiec w pomoc dla Ukrainy to najlepsze zadośćuczynienie dla Polski za niemieckie straty wojenne. Chodzi oczywiście o II wojnę światową. Premier Francji zapowiedział, że to kraje Europy Wschodniej będą pierwsze w kolejce do relokacji nielegalnych imigrantów z Europy Zachodniej. Spółka CPK unieważnia przetargi. Powodem ma być brak wykonawców. Gazeta Wyborcza. Młode Afrykanki trzymają się zapory na granicy i wołają o pomoc. Polska ich nie widzi.